Polski sukces na światową skalę. Mierzymy wysoko, sięgamy po wygraną. Grupa Azoty.
Kwalifikacje, można powiedzieć, chyba bardzo szczęśliwe, szczególnie dla Olka.
No, nietypowa sytuacja. Wypadek podobny jak podczas trzeciego konkursu miał Michał Neumayer. Złapał buta pod belką i zakończyło się to takim półupadkiem. Na szczęście Olek zdążył się pozbierać i z tego jeszcze całkiem dobry skok skoczył. Kwalifikacje o tyle szczęśliwe, że jest w konkursie, natomiast no, trzeba jasno powiedzieć, że zadanie ma trudne przed sobą.
A ten skok chyba mimo wszystko był bardzo dobry jak na tą sytuację.
Dobry skok, no to zatrzymanie tam pod belką spowodowało dosyć dużą utratę prędkości. To jest takie skakanie jakby o kilka belek niżej. Olek tutaj fajnie skoczył i drugą serię treningową i ten skok kwalifikacyjny też na plus.
A jak pozostali zawodnicy?
Solidne skoki skakał dzisiaj Piotrek, Kamil, dobrze prezentował się Dawid. W końcu mamy kwalifikację Bartka Kłuska, który też skakał zdecydowanie lepiej jak podczas konkursu w Innsbrucku.
Kamil, czegoś jeszcze w tych skokach Kamila brakowało do tej czołówki? Co tu można jeszcze, czy coś będzie poprawiane przed jutrem, czy coś omawiane?
Nie, do jutra. Omówimy sobie skoki, ale do jutra nie będziemy nic poprawiać, po prostu podchodzimy do normalnego kolejnego konkursu.
Tutaj jest takie specyficzne podejście dla zawodników tutaj na samą górę. Czy to może jakoś męczyć dodatkowo w przypadku Kamila właśnie?
Wszystkich zawodników męczy tak samo.
No to, a jakie są prognozy na jutro? Raczej dobre?
Raczej dobry ma być w miarę bezwietrznie, czyli będziemy obserwować podobne warunki jak dzisiaj i przez dzień ma być słońce, także myślę, że nie będzie się to wiele różniło, jeśli oczywiście prognozy się sprawdzą w stosunku do dnia dzisiejszego.
No to dziękuję i powodzenia jutro.
Dziękuję.